Co, no właśnie, co to jest?
Słyszałem 8.3.
Cześć, szybko swapuję spela, dobra. Tak, jest healerem, dobrze, dobrze, że swapnąłem.
3 sekundy, 3. O, dobra, 3 sekundy.
Dobra, powypycham ich, bo za dużą presję otrzymałem.
Powiedziałeś, że jest healerem?
Nie, że bez healera.
Okej.
Dlatego spela swapnąłem, nie?
Okej.
Dobra, piję pod... Dobra, zajebiście.
No ja też mam presję.
Widzę, widzę. Mają undeady.
Mhm. No ale Undeada na W zabijesz raczej.
Nie, nie, nie zabiję undeada nowo. Du! Padł!
No mówiłem, że zabijesz.
8, 9 milionów!
Idź, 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 idź.
Sorry, no! Myślisz, że mają już cooldowny?
Możliwe, że mają. Okej. Okej, we mnie.
Odciągnę ci go.
Ja mam luz. Nie mam jak ci go... No.
Dobra, ten padł.
Dobra.
Pięknie, pięknie, pięknie.
Leć, ja przemontuję.
Zakumplowałbym się z nimi. Ale widzisz, jak to chainuje fajnie? To jest spoko.
Mhm. Wiesz, co jeszcze ładnie chainuje?
I te gnojki, ta?
Warboły.
No. One wszystko przerywają, po prostu wszystko przerywają.
Boże no.
Te dwa gnojki, no stary, nie do resocjalizacji, nie do resocjalizacji. No proszę, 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 proszę.
Przestań mi kurwa tysiać.
Dobra. Dobra, to było za... Ło, jak... Ale to jest takie satysfakcjonujące. Okej. No i ten stunek, nie?
Przemontuję.
Nie.
Ja przemontuję.
Dobra, padł, dobra. 2 miliony 100, pięknie. W sensie, nie chcę im dawać przewagi tak po prostu za darmo, nie? O, wypchnął mnie, o.
O!
Dobra, super.
Lepszy healer!
Teraz to mnie odhealaj. Dobra, padł.
O.
No i super.
Mhm.
Czują, że mają problemy, co?
No jak za darmo ci go podrzuciłem, no jak za darmo ci go podrzuciłem, stary.
Ale ja nie mam cooldownów, nie mam cooldownów. Ty, trolują.
Pożogę spalił. Nie mają healingu. Nie ma... Pożogę, pożogę, pożogę. Dawaj, dawaj.
Cooldowny, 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 zaraz będę miał. 2, 3, padł.
Dawaj, leć, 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 leć. Nie ma, kurwa.
Lecę, lecę po kolejny. Straszowała się, Weekend?
<laughs> Tak.
O. Dobra.
No, no, no. I dawaj Warbowa.
To. Po jak go depsuję, po jak go depsuję.
Masz blessa.
Dobra. Patrz, my zostaliśmy przeszczurowani, trzeba postarać się teraz, żeby ich przeszczurować.
Odpycham daleko healera.
Dobra, padli, padli. Dobra.
Oni przelutowali?
Ja przelutowałem.
Dobra.
Nie dałbym, stary.
Za 5 sekund buty mam. No, git.
Git, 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 git. Nie, jest carving.
Okej.
I BL.
Okej.
Uważaj, bo masz... Odepnij ich, odepnij ich.
Tylko żebyś ty się nie pyrknął.
Nie, nie, nie pyrknę. Odepchnąłem ci, żebyś miał trochę czasu.
Dawaj, dawaj, leć, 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 już full run.
Mhm. Start giveaway, wpiszcie się, odpalamy następnego giveawaya za 2-3 dni.
Stricte carvinga zabij. I leć po kolejnego. Leć, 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 leć.
Carving leży.
Jestem. Przeżyj, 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 przeżyj.
Idę, idę, idę.
Chwilę dłużej. Jeszcze chwilę dłużej.
Dawaj, dawaj, dawaj. Spalili wszystko, gnojki. Dobra. Odskoczył mi. Pyk. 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 Pyk.
Myślałem, że popyk będzie takie wyniosłe, kurwa.
Pyk, pyk.
Stół.
Nie było.
<laughs>
Ja pomocy, pomocy. Dobra, dobra, żyję, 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 żyję. Jest Gucci. Ale patrz, gnojek team pisał, nie? Pierdliwe.
No to, że upierdliwe, to wiem. Ja butów nie mam, na przykład.
Dobra. Wkleiłem mu 3 razy. Nie, 2 razy komu wkleiłem, a szkoda.
No potysiasz, potysiasz i powinieneś zabić. Przynajmniej healera. Nie masz blesa.
Mhm.
Masz, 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 masz.
Dobra, padł, padł, padł. Jeden padł.
Git, leć.
Ja mam przeciągnięcia, więc może być problem, żeby ich dołapać. Ale okej. Dobra.
Pyk, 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 padł. Okej.
Nie podbił kombatu do gate'a.
Ale powinien paść. Ta, pada, pada, pada. Dobra, super. 3 miliony luta, zobacz sobie. Dobra.
Nie wiem, czy teraz leczę to już.
Może być ciężko. Okej. No i chuj.
No.
Mhm. Wiesz co, te warboły nas zabiły. W 100% te warboły. Ja totalnie nic nie mogłem zrobić na nich. Totalnie nic nie mogłem poradzić na to. No, nie ma szans. O.
Za tą gąskę jestem przekonany. Znaczy za kaczkę.
Nie. <laughs> Nie.
No, tylko nie prowlera, tylko nie prowlera.
Powiedz, co się traszuje.
Tylko nie prowler. O kurwa.
Poszedł Prowler? Przerwałem mu, ale i tak wypali w ciebie.
Okej. No taki niespełniony trochę ten one shot.
Dajesz radę, nie? No, trochę tak. No i super. Postaw. I teraz na druć.
No zerwałem.
<laughs> Okej, tylko muszę teraz ich dogonić. Poczekaj, poczekaj.
No masz buty, nie narzekaj.
Pyk. Czekaj, bo jeszcze formy nie mam. Dobra. Pyk, pyk, pyk.
Myk, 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 myk.
Dobra, kozak, ty. Są te same osoby, co wcześniej, Xavix.
Tak? Okej.
A, spalili buty w drugą stronę.
<laughs> To napisz do nich we team, we team.
Ej, bez kitu.
<laughs> Dawaj, skocz. Skakaj.
Fajnie, że TW slowuje, nie? To jest bardzo spoko.
A slowuję.
No slowuje, popatrz. Dorzucę, nie dorzucę, dobra. No, troszeczkę, troszeczkę, troszeczkę podejść, dobra.
<laughs> Masz blesa, masz blesa. Jeszcze? Już nie.
Dobra. Dobra, super.
No jest. Dawaj, dawaj.
A, widzę, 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 widzę knajka.
Myk.
Ty, czemu ty Kingmakerem go... Ej, co tu się stało? <laughs> Co tu się stało? To jest mój healer dalej? <laughs> Co? Dobra, czekajcie, tu trzeba nałożyć presję na nich jak największą.
Ty, no mocny jest ten gostek.
Mocny, mocny. Tylko że nie ma Holy Blessa, co mogę perfekcyjnie wykorzystać.
O, tu, ale go skontrowałeś.
A jak? A jak?
Ajak.
A jak? A jak?
Nie. O.
Nie, no co wiem, no. Start giveaway, wpiszcie się, odpalamy następnego giveawaya za 2-3 dni.
Aj, bez
Kitu gipsik za 5 minut się tam dopiszcie, nie? Tak, pamiętam zakład, pamiętam. Ale no za szczerość, za szczerość.
Ja, to powiedz mi, jak będziesz.
Dobra, 7% depsa mi wskoczyło. Teraz upgrade za 76 tysięcy.
Nice.
I... Proszę? Proszę? Krycik znowu, ty, pięknie. 8,6%. No i zajebiście. O co mu chodzi? Co on robi?
Wbija się w nich normalnie, tak o.
Co jest, kurwa?
<laughs> Bo ja się nie mogę leczyć, nie?
No nie, się zastanawiam, co on robi w ogóle. Ty, pomogę mu. Ty, chodź, chodź do kumpel pomóc. Kumpel w naszą stronę, ziom. Nie, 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 nasz kumpel padł.
Nie. No nie.
Dobra, trzeba go pomścić, Ksawix.
Och, <laughs> och no.
Ej, no próbował, stary, próbował.
Och no.
Ej, ja jestem przekonany, że oni jakoś dogadani byli, nie? Jestem przekonany, że oni się jakoś dogadali, ale co to było w ogóle?
Bez kitu. Ale...